Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć, witajcie w nowym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy nowości z Super Zings.
Tak jest, słuchajcie, jak możecie zauważyć, przed nami są trzy super zestawy, a także jeden mega gadżet w postaci takiej opaski na rękę, z której to, słuchajcie, z tego co tutaj wyczytaliśmy, możemy obracać tarczę, wybrać każdego z tych bohaterów lub złoczyńców, z tych takich mega legendarnych, z tych najrzadszych i będziemy słyszeć ich dźwięki i jakieś efekty świetlne.
Mega tych e,
Bardzo ciekawa rzecz. Power Band. Ekstra. Oprócz tego, tak jak wspomnieliśmy, trzy zestawy. Pierwszy to jest Bank Assault, czyli napad na bank. Zobaczcie, dostajemy dwóch, to będzie oczywiście super bohater i super złoczyńca. Oni tutaj gdzieś mają nazwę Agent Silver Star i Gold Hands, czyli złote ręce. Zobaczcie, jak mu tutaj banknoty wypadają. Z tego, co z Adamem patrzyliśmy, to on tam nawet trzyma, jak dokładnie spojrzycie, złotą monetę w dłoni. Świetna sprawa. Oczywiście sztabki złota podpisane tutaj gold.
sztabki złota
Jakiś taki pojazd przestępcy, pojazd policyjny, który taki, tak, ma taki hak, taki harpun dokładnie, może go tam chwycić i wciągnąć.
i z, z wyrzutnią, z harpunem.
I oczywiście safe z chyba tam laskami dynamitu. Zobaczcie, w tamtym rogu tak to przynajmniej wygląda. To się temu przyjrzymy troszeczkę później. Tutaj mamy kolejny zestaw Fire Strike, czyli gaszenie pożaru. Zobaczcie, tutaj też mamy dwóch bohaterów. Jeden taki, drugi taki, taki płomień. I oni się nazywają Wildfire, czyli taki dziki ogień, i Water Rescuer, czyli po prostu gościu, który ratuje, przychodzi z wodą <laughs> i gasi pożar.
No.
Oprócz tego mamy pojazdy i widzę, one też mają swoje nazwy. Gyro Blaze i Fire Truck. Coś takiego. Zobaczymy, bo tu widać jest napisane splash, czyli będzie można tryskać wodą. O, tutaj nawet mamy pociski wodne. Pierwszy raz mamy coś takiego. Tutaj też jakieś dyski, zobaczcie, również chyba do strzelania.
Ogniowe.
To pewnie będzie strzelać z tego powietrznego helikoptera.
W pojeździe jest, e, jak się nazywa, więzienie, cela. Gdzieś to było chyba z przodu, kojarzę.
Gdzie, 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 gdzie? Tu, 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 tu. Catch the villain. Faktycznie możemy go tam schwytać do środka. Mhm. Tak jest, taki areszt bardziej, no co, coś takiego. I słuchajcie, główna rzecz dzisiaj to jest Heroes Headquarters, czyli sztab bohaterów. To jest takie najważniejsze miejsce w Kaboom City, gdzie się spotykają właśnie super bohaterowie.
I namawiają się.
Namawiają się, mają tam też takie malutkie więzienie, taki... A, czy to tutaj zobaczycie, czy to jest więzienie, areszt?
Jedna cela, o.
Jedna cela, dokładnie. I tutaj w zestawie dostajemy trzy minifigurki, trzy Super Zingsy, Mega Voice, Emergenius i mister King and Ron Ron. Zobaczcie, jaka figurka tam jest.
Z małym tym.
Ekstra. To będzie jakiś...
Nie wiem, to jest szczurek czy piesek?
Ja myślałem na początku, że to jest kot, ale okej, teraz widzę, to będzie piesek. To raczej będzie piesek.
Takie coś. Czy tutaj jeszcze biją na alarm? Pojazd. O właśnie, to będzie z tyłu super widać.
Taki kulkowy pojazd.
Zobaczcie. Tak, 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 takie coś. Tutaj będzie ta kulka, tam może wejść Super Zings, zjechać, od razu wpada do pojazdu i tutaj wyjeżdża.
Fajnie.
Ekstra. Jest właśnie ta cela.
To na pewno sprawdzimy.
To na, na sto procent. Tutaj jest cały mechanizm chyba, bo to jeszcze można to wystrzelić. Tutaj coś się przekręci tą kulkę chyba do góry albo w dół. No, to wszystko będziemy musieli zobaczyć.
Na tyle gadania, więc otwierajmy.
Ty, właśnie, może przejdźmy od razu do otwierania, nie ma co. A, to jeszcze unikalna enigma, to już będzie nasza chyba czwarta, zobaczcie. Ale ekstra, też ma taką opaskę tutaj.
A jak na obrazku.
A, tak, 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 tak. Mhm, o, jest nawet, zobaczcie.
A to może akurat dostaliśmy z Enigmą, a druga jest z profesorem K.
Pro, z profesorem K.
To było dobre.
No, okej, tak czy siak, czy tutaj bateryjki gdzieś powinny być już w środku? Tu mamy jakiś przełącznik. Okej, coś się uruchomiło. Zobaczcie, tutaj przez kamerę ciężko, ale w realu widać. Ja, ja wam powiem, co tam widać.
Pokaż.
Tam widać normalnie enigmę. O, jeszcze dźwięk wydało.
A no? Tak o. <laughs> Dobra, to pierwszy głos. To drugi. A, to się powtarzają. To dawajcie, zmieńmy.
Okej. Dobra, teraz będzie kto?
mister King.
Wow, to czekaj, czy ja go to tam wypatrzę do góry nogami będzie?
Musi się zmienić kolor. O.
Będzie?
Jest.
Jak się przybliżę, zobaczcie.
Coś tam widać chyba.
Mm. No, normalnie widać go lepiej, tylko przez kamerę po prostu.
A teraz inne głosy?
Nie, to przy potrząsaniu są takie same, ale tutaj chyba coś, mamy jakiś guzik?
Powtarzają się.
Weź no tam poszukaj.
A gdy wciśniemy na środek?
Okej, to jest enigma, tak?
Tak.
Dobra.
O, tu. Okej.
Nie pasujesz do mojej magii.
Tego.
To rozwiąże tę zagadkę. Wszystkie tajemnice Kazoo. <laughs> Odkryję wszystkie tajemnice Kazoom. No dobra, a jak zmienimy teraz, słuchajcie, co na profesora K?
Dobra.
O, zmienił się, od razu wyskoczyło nam, że to jest super złoczyńca, tutaj na czerwono. Tam możecie się przyjrzeć, jak on wygląda. O, będzie, będzie. Jest.
Wziąłem już profesora K, więc możemy zaczynać.
A, to czyli przy potrząsaniu zawsze mamy te same dźwięki, takie triu, triu.
Te same, no.
Natomiast jak wciśniemy... To niedopuszczalne!
A to jak jakiś właśnie profesor typowy.
<laughs> Jestem geniuszem! To niedopuszczalne! Jestem
Geniuszem!
Ten eliksir zapewni nam władzę!
I teraz się <laughs> zamieniamy. Już wypił eliksir i jest taki.
Dobra, następnie kto tam jest?
Kid Kazoom chyba, tak? Tak.
Ale, ale przemienił się?
O.
Tutaj, bo on powinien być dobry. Zobaczcie. Uuu. Ekstra.
I teraz lata.
<laughs> Kazoom Power.
Najpotężniejszy Super Things to ja! Zaczyna się walka!
Jeszcze?
Jeszcze coś? Chyba nie.
Kazoom Power. Dobra, i ostatni gościu, którego zmienimy.
mister King. O.
mister King.
City jest moje! Zniszczę wszystkich superbohaterów!
To jest ten typowy zły, że wszystko chce.
Złoczyńcy do walki!
Na to wygląda, że każdy Super Things ma tak jakby trzy swoje zwroty.
Dokładnie, które tutaj mówi. I czyli to jest trzy razy cztery, bo są cztery postacie, to mamy dwanaście zwrotów i trzy różne takie dźwięki podczas potrząsania.
O, właśnie te.
Dobra, słuchajcie, to tyle z opaski. To co, otwieramy sobie teraz te dwa mniejsze zestawy i patrzymy, o co tu w ogóle chodzi.
Dokładnie.
Gold.
Dobra, wkładamy policjanta do jego wozu. Pyk. Harpun jest chyba naładowany. Jest.
Tak, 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 tak.
I celujemy. I patrzcie, ten mechanizm to jest właśnie, tu w ogóle były, mają być sztabki.
Ale czekaj, on powinien najpierw okraść bank chyba.
Ale nie, chciałem to pokazać. I policjant ma to złapać i to ma wylecieć.
A, w ten sposób. To słuchajcie, jeszcze wcześniej powinniśmy tutaj do banku wsadzić, uwaga. Tutaj jest miejsce na sztabki złota. Może łatwiej będzie jakoś tak, tak położymy.
Pyk. Pyk. I ostatnie. O. No.
Ping. Tam nie musi być równo. Stawiamy to tutaj.
Tego.
Teraz złoczyńca powinien tam się...
Usadowić.
Właściwie to on powinien podejść, chyba e, otworzyć safe e, e, ręcznie, co nie?
O, inaczej. Tego. Dobra, idę okraść ten bank w końcu. Bum. Zabieramy.
Złoto, złoto, złoto.
No. Tu, tu i odjeżdżam.
Ta, da, da, da.
Nie tak szybko. Ha, ha, ha. Teraz idziesz do więzienia. Nie!
A, bo ty go tam możesz wciągnąć.
Tak.
Zobaczcie, jaka wciągarka.
Chyba wystarczy. Policzymy się teraz. Nie! I zabieramy i do sejfu. <laughs> W końcu ma pieniądze w sobie. Tylko o.
<laughs>
Nie! Mm, nitro. A, pyk.
Nie!
Nie ucieknie!
<laughs> Puszczaj!
Wracaj!
<laughs> No nie mogę. Zaczepisz. Jest.
Nie!
Bez złota.
E, e.
O nie.
Harpun. Mm. Załóżmy. Teraz to jest moje złoto.
Nie, to jest złoto obywateli, które było w banku.
Nieprawda!
<laughs> Co? Super bohater zamienił się w super złoczyńcę?
I nagle taka zamiana.
<laughs> Co to ma być?
Mm.
To teraz słuchajcie, kolejna rzecz, czyli Fire Strike. Misja piąta.
Okej, w zestawie mamy dwa pojazdy, amunicję, wodę i ogień, yy, bramkę, yy, która się pali i dwóch ludków.
Tak jest. Dobry i zły.
I zły. Ten dobry w ogóle może zalać swoją wodą tego ogniowego. Jaka ładna czapka. <laughs> Okej, ten pocisk możemy tu załadować i wystrzelić. Wow, tutaj z boku mamy drabinę.
Aha, tylko pytanie, czy da się ją... Da się, o!
No, tu i chyba tutaj.
Da się ją wyjąć. I co, jedyne miejsce, gdzie tak naprawdę można by to wczepić, to jest tutaj od góry.
To tu. I można do tyłu i tak do przodu.
A, on wtedy może podjechać sobie tu, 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 tu.
Ten jest nachyl...
Tyłem, nachylić i coś w ten sposób.
Tutaj? Nie, tak o, bardziej.
Albo łapać tego, właśnie, zaraz. Czy tutaj jest jakieś miejsce? Nie widzę, żeby można było wczepić tą drabinę.
Tu można. I mamy <laughs> podwyższenie.
<laughs> Haha, tak kogo złapać?
Teraz na pewno mnie nie trafisz.
No jak, teraz w ogóle się śmigło nie kręci, to jest blokada.
Tak o. Aaa!
<laughs> Tak na pewno nie powinno być. Okej, zobaczmy jeszcze tutaj ten wóz strażacki. Kilka tutaj jakaś, zobaczcie, taki fajny nadruk. Właściwie nie nadruk, tylko e, wystająca butla. Um, czy to gaśnica? To chyba gaśnica będzie. Tutaj z tyłu, z tego co kojarzę, powinniśmy mieć miejsce, gdzie możemy wsadzić tego ogniowego, jak już go schwytamy.
Takie miejsce na coś. Łap. Pyk.
Pyk! Tu, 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 tu.
I do więzienia.
<laughs> Na przykład. Um, armatka wodna działa tutaj tak, że mamy po prostu ten guzik, czyli nabijamy ją. Uwaga, uwaga. I puu, ole dostał, centralnie. Czy tutaj jeszcze, tak jak patrzę, to, to miejsce na tą drabinę. Tu możemy wsadzić gościa. Tu powinien być ten, który gasi pożary, nasz strażak.
Pyk.
Wildfire gdzie jest? Jeszcze w bagażniku? Chyba tak. Ale możemy go wyciągnąć, wsadzić go tutaj do jego ognistego pojazdu. W ogóle... Uhu!
Wow! Jakiś ślad zostawia.
Patrzcie na to! Tak, tutaj jest kółko, które nam rozkręca i... A to czekaj, to może jak wsadzisz, może jak wsadzisz,
Super. To lądowy chyba lepszy pojazd. I startuje tak.
rozkręca się i coś takiego.
No.
Helikoptery tak na ogół nie startują, ale może to jest taki wyjątek.
Ten jest ten specjalny.
Podejrzewam, że wsadzasz Adaś do góry nogami, czy to nie ma znaczenia?
Chyba nie.
To chyba powinno być tak o, te, taką pizzą.
I tu od boku. Tu.
Uwaga, uwaga!
Pyk. Tu.
Dawaj tego i dawaj ty pierwszy, oddaj strzał.
Nie, tak o, w tym samym czasie spróbujmy. Trzy, dwa, jeden.
Puu.
Obok.
Wow, Wildfire nam się trochę rozbrykał. Pora ugasić ten pożar.
Trzeba to znowu podpalić.
Pu, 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 pu.
I znowu.
Ting. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Whoops.
Mm.
Mm. Okej, słuchajcie, to było tyle z tego zestawu, a teraz weźmy się za Heroes Headquarters Instruction Manual, czyli instrukcja obsługi. O, mamy wszystko rozpisane co i jak. Mamy wszystkich?
Nie, jeszcze mister King.
Uuu.
Tu
Jaki dzwonek. <laughs> Oczywiście mister King z Ronronem. Ale fajna figurka.
jakby większa była peleryna, mi się wydaje.
Niż w tamtych mister Kingach? Chyba tak, chyba tak.
Inna peleryna.
Zobacz. Troszeczkę tak, tak, tak. Możecie się przyjrzeć.
Ale mega podobny.
A z przodu? Czekaj, czekaj.
Praktycznie taki sam.
No, bardzo zbliżony, tak. Nawet nie wiem, który to... Aha, ten jest ten <laughs> z tego zestawu, bo jest Ronron.
Co to jest?
Okej, tutaj coś można zmieniać?
A tu guzik?
O, patrzcie na to. Uuu, ping!
Wow.
I wyskakuje. Emergency, czyli jakiś nagły wypadek w Kaboom City, bo tutaj jest... Zobaczcie, to jest w ogóle fragment y, mapy miasta Kaboom. I jak damy tu, ting, i możemy guzik wcisnąć? Nie, to już jest atrapa, ale generalnie oni tu pewnie wciskają guzik, to jakiś alarm bije. Oto ten gościu bije na alarm.
Dzwonek.
To będzie wciągać tą tą.
Tak. A
Tą kulę. Tu, tutaj jeszcze musimy otworzyć w sumie jedno z ważniejszych rzeczy.
mam. Tu, tu, tu. Wow.
Jaka kulka?
Tu mogło być w sumie działko.
Patrzcie, tam są dwa miejsca w środku.
Okej, tu mamy instrukcję, więc zobaczmy, co mamy zrobić.
A, zobaczcie. Content and instructions. Czyli Adam musimy tak, A, B, C i tu wszystkie części są, ale prosta instrukcja. W tym miejscu po prostu powinieneś to wsunąć. Uwaga, pyk, powinno być.
Jest, jest. Wow.
Elegancko tutaj działa.
No.
Weszło i teraz mamy tutaj go. A, i on strzela. Dobra, jest ok. Tutaj możemy mister Kinga, powinniśmy go wsadzić gdzieś tutaj, uwaga. Otworzymy, tu są drzwiczki na klucz. A, takie coś. No, właśnie tam do środka. mister King, ping. Możemy go tu zatrzasnąć. To jest taki zamek fajny, zobaczcie. Zaraz go tutaj, pyk. I żeby otworzyć, po prostu trzeba mocno w prawo. A w lewo działa? Nie, w lewo nie. Tu, tu.
On tu wyjeżdża.
Tak, on tu ma możliwość jakiegoś wyjechania. Zaraz zobaczymy, jak to dokładnie. Bo tutaj, słuchajcie.
Od boku też.
Tak, tutaj jest taka bramka. Możemy to wysadzić. I co się stanie? A, po prostu jest wyłom tutaj. Tako i on może stąd uciec, albo... Jaka była ta druga opcja? Że tutaj co?
Tu, ale to chyba... A nie, ja to już rozumiem. Albo on tam wchodzi, albo ci dają mu jedzenie, czy cokolwiek.
<laughs> W ten sposób? Nie, chyba.
O, cześć.
Chociaż? Czekajcie, zobaczmy, zobaczmy.
O, zas, za, a, chyba wiem. E,
Push.
chyba wiem.
Patrz, on tutaj jest pokazany, jakby stąd mógł, był w stanie uciec.
Ja myślę, że to jest bardziej tak o. To zamknijmy. On tu wchodzi. Bo patrz, tu może się wcisnąć, ale już wyjść nie może.
A no... No widzę, widzę, ciekawe.
Jakby to jest drugie wejście.
Ale on też może tam a, się przycisnąć przez taką... Zobaczcie, nie wiem, czy tutaj dobrze widać.
No właśnie ciężko.
Takie coś. I uwaga w dół. O, da radę, da radę, ale ciężko, okej. Ciekawa rzecz.
Ale to śmiesznie tako.
Dobra, wiem, jak go nadziejemy. Zobaczcie. Jeśli go tutaj nadziejemy, to chyba będzie to działać. Uwaga, dawaj go do góry. Du, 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 du.
Ciężko.
Dobra, a zobacz, czy z powrotem, w dół.
Właśnie nie.
A, i zostaje, okej, czyli w porządku.
A to mi chodziło.
O, jest tutaj. I Adam jeszcze tutaj pokazuje jakieś drugie miejsce.
Z tyłu.
A, i tu są kraty normalne. Spoko. Dobra, słuchajcie, tu jeszcze widzę, że jest brama. Pyk, możemy tutaj otworzyć. Tu jest chyba taki po prostu główny wjazd, jak gdyby, bo to...
A to w ogóle jakby prądy.
To jest front, tak, tak, jakiś prądowy coś. Tutaj kamera. Jedna, druga.
Dobrze zabezpieczone.
Tak jest. No i dobra, i teraz zobaczmy, jak tutaj z tą kulką generalnie powinniśmy tak. Tu chyba spuścić na dół.
A w drugą stronę? Hmm.
Tak, tutaj ja zahaczę, bo jest tu... Okej, uwaga, uwaga. Tu można zabezpieczyć to, czy mi się wydaje? Dawaj, spróbuj do góry.
Tak, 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 idealnie. Tu, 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 tu. Wjeżdża tu. I teraz pytanie co? Jak my to zwolnimy, to co się stanie? Tu mamy wajchę, uwaga. To ja może tutaj zrobię z tej strony, uwaga. I to zrzuca, to zrzuca kulę, ale chyba... Co, jeszcze... O, wyżej z automatu się odłącza, nie wiem, czy to widzieliście. Tutaj jeszcze zbliżenie, zerknijcie, jak to wygląda. Jak Adam będzie tutaj kręcić na maksa jeszcze. Pyk i się odczepia. I teraz ja tutaj mam wajchę. Uwaga, uwaga.
Wow! Do dzieła! Mm. Uciekać! Zobaczcie, tu jeszcze taki dzyndzel jest.
A, możemy to powiększyć, żeby jeszcze łatwiej nam się tym tutaj operowało. Dobra, mamy dwóch superbohaterów i oni...
Widzę, czekaj, tu alarm jest włączony.
Tak, właśnie się włączył alarm, emergency, emergency. I oni teraz powinni się zapakować do tej kulki. Żeby to zrobić, to musimy tak naprawdę chyba tą kulkę wyjąć wcześniej, czyli pyk, może ją zrzućmy. Tutaj możemy ją wyjąć. Kulkę otwieramy tutaj, pyk, jak pokebola takiego. Bo ja ściskam, o właśnie, tylko jedną ręką ciężko. Dobra, i słuchajcie, generalnie myk jest taki, że tutaj podjeżdżają, tu, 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 cofka, parkują do końca.
Tyłem. Tu.
Ok, spuszczamy to. Tu, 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 tu. W którą to stronę? Ok. Idzie, idzie, idzie. I do góry.
Mm.
Zablokowane. I teraz uwaga, jest alarm.
O nie.
Do wozu i go! Puu!
Super! Mm. Parkujemy. Mm. No. Tu. Wajcha. No. Zaczepiliśmy, wracamy i z powrotem.
I turbo, go!
Hmm. Jeszcze tędy. Zapomnieliśmy. No. Tu. Tego.
Tak, oni mogą tamtędy wjechać normalnie.
Tędy też, właśnie. Tak o.
Tu, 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 tu. Ustawić się i mocno. Wskoczyli.
Szybko to można zrobić.
Już? Odczepili się?
Nie? O, jest.
Teraz i teraz uwaga. Pi, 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 pi. Emergency. Lecimy.
Nie.
Do wozu. Go!
Mm. Na ekstremalne warunki.
Tam gdzie... <laughs> Wow!
Tak o. Mm. <laughs>
Dobra, szybko. Jest alarm. Trzeba będzie skorzystać tutaj z tego działka.
Napadają nas!
A, blisko. Nie dosięgam. O. Pał. Nie! Niżej. No tak blisko. Pał. Idealnie. I teraz tu. Znikąd. A tak! Złapać.
<laughs> Nie, on nie może tak wysoko.
Nie, tu! I tak harpunem łapać różne rzeczy.
Ale jakbyśmy wzięli zaraz, tutaj mamy jeszcze ten pojazd. Możemy go wystrzelić?
Chyba nie, bo się nie ładuje.
<laughs> Chyba nie. No, nie ma szans.
Dobra, wreszcie uciekam. Po tylu latach z moim pupilkiem Ron Ronem.
A tutaj się wydostał. No!
Dobra, uciekamy, Ron Ron.
Łapać mister Kinga!
Tu, mm, a.
Chodź tu, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, gościu?
Nie ma mnie.
Puh! Co to? Sam strzeliłem w samego siebie, co to jest?
<laughs> Nie ma mnie. Gdzie on jest? A! Nie!
Tutaj, widzę go. A tak! Gdzie oni są?
Ja jestem z tobą!
Puh! O, ale dostał!
Nie!
A, <laughs> przepraszam! mister Kingu, nie, nie zauważyłem cię.
E, e, a to mi pomożesz, nie? Nie!
A! A on wisi!
Ucieczka!
<laughs>
Mm. Po co mamy y, obrabowywać bank, jak można go ukraść?
Tak jest, cały bank! Dawaj go!
No! I to jest baza.
Z takim bankiem na górze?
I teraz napad.
Ekstra!
Mm, mm, mm. Tu zahaczamy. Tu. Po linie. Hop. Ha! Moje pieniądze! O! Zabieraj!
O, ale złota!
Mm. No.
Ma jak zahaczyć?
Mm. I do auta. Hop. Z Ron Ronem i uciekamy.
Ron, ron.
Mm, z całym więzieniem. O.
Z całym sztabem.
Dokładnie.
O, stróżu prawa. Czy wszystko w porządku?
Wow.
Tutaj, Adam, pożar jest.
Mm.
Pięknie. Szybko, szybko, szybko. Woda. Gdzie jest woda?
Wow. Wow. O.
Emergency możemy już anulować. Kaboom City uratowane.
I wszystko okej. Uratowane.
<laughs> Dobra, słuchajcie. Myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Jak zawsze pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli się podobało, łapki w dół, jeśli nie. I co?
Dziękujemy za oglądanie.
Tak jest, do zobaczenia!
Narka!